Czy w tej sytuacji po wykonaniu manewru wyprzedzania masz obowiązek zjechać na prawy pas ruchu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji właściwie przygotowujesz się do wymijania? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, zbliżając się do skrzyżowania, jesteś zwolniony z obowiązku zachowania szczególnej ostrożności? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu? Odpowiedź tak. Czy za tym znakiem masz prawo wyprzedzić pojazd uprzywilejowany? Odpowiedź tak. Zajmujesz prawy pas ruchu. Czy na skrzyżowaniu wolno ci skręcić w prawo? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na pas ruchu po lewej stronie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo ominąć poprzedzający cię pojazd? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd przed przejazdem kolejowym? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy na moście cofanie jest zabronione? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji możesz skręcić w prawo przed tramwajem? Odpowiedź nie. Czy przy omijaniu nietrzeźwego rowerzysty należy zwiększyć odstęp od niego? Odpowiedź tak.
Czy w dzień zabronione jest ostrzeganie światłami drogowymi, jeżeli może spowodować to oślepienie innych kierujących? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji zamierzając jechać prosto powinieneś zmienić zajmowany pas ruchu? Odpowiedź nie. Czy widoczny w przedstawionej sytuacji znak oznacza zakaz ruchu pojazdów, których wysokość, również z ładunkiem, jest większa od 3,1 metra? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w lewo na skrzyżowaniu. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi jadącemu z przeciwnego kierunku na wprost? Odpowiedź tak. Zatrzymałeś właśnie swój pojazd. Czy w związku ze znaczeniem nadawanego sygnału świetlnego zrobiłeś to we właściwym miejscu? Odpowiedź nie. Czy wolno ci wysiąść z pojazdu bez upewnienia się, że nie spowodujesz tym zagrożenia ruchu? Odpowiedź nie. Czy postój pojazdu bezpośrednio za widocznym słupkiem wskaźnikowym jest zabroniony? Odpowiedź tak. Pod który z podanych numerów powinieneś zadzwonić, aby wezwać karetkę pogotowia ratunkowego na miejsce wypadku drogowego? Odpowiedź C. 112 lub 999. Jakie negatywne skutki dla kierującego pojazdem może powodować zaśnieżenie lub oblodzenie jezdni? Odpowiedź A. Zwiększone ryzyko poślizgu. Z jaką prędkością, kierując samochodem osobowym, należy poruszać się za tym pojazdem, jeżeli tunel znajduje się poza obszarem zabudowanym, a jego długość wynosi 600 metrów? Odpowiedź A. Z taką, aby utrzymywać co najmniej 50 metrów odstępu.
Jakie mogą być konsekwencje użytkowania opon z nadmiernie zużytym bieżnikiem podczas hamowania na mokrej nawierzchni? Odpowiedź C. Zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania. Czy posiadając prawo jazdy KAT B jesteś uprawniony do kierowania ciągnikiem rolniczym za granicami państwa? Odpowiedź C. Nie. Czy dozwolone jest oddalanie się od pojazdu, gdy jego silnik jest w ruchu? Odpowiedź A. Nie. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na drogę hamowania? Odpowiedź A. Prędkość jazdy. W jaki sposób powinieneś obserwować drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? Odpowiedź A. Tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia. Jaki wpływ ma stosowanie pasów bezpieczeństwa na powstanie obrażeń ciężkich przy zderzeniach czołowych? Odpowiedź A. Zmniejsza ryzyko powstania obrażeń ciężkich lub śmiertelnych. Który z tych przedmiotów stanowi obowiązkowe wyposażenie każdego samochodu osobowego? Odpowiedź B. Ostrzegawczy trójkąt odblaskowy. Ile maksymalnie osób, wliczając siebie, możesz przewozić, gdy masz prawo jazdy kategorii B? Odpowiedź B. 9. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? Odpowiedź C. 140 km na godzinę.